Uchwała została podjęta przy piętnastu głosach za. Kolejna to jest zmiany regulaminu wynagrodzeń, wynagrodzenia nauczycieli zatrudnionych w szkołach prowadzonych przez gminę Kołaki Kościelne. Bardzo proszę, pani inspektor.
Zmiana ustawy Karta Nauczyciela wprowadziła obowiązek zmiany w regulaminie wynagradzania nauczycieli poprzez wprowadzenie funkcji mentora dla nauczycieli rozpoczynających odbywanie przygotowania do zawodu nauczyciela. Dotychczas był to opiekun stażu oraz określenia dla niego dodatku funkcyjnego.
Ponadto proponuje się podwyższenie wysokości pozostałych dodatków funkcyjnych nauczycielom z tytułu realizacji dodatkowych zadań i zajęć w następujących wysokościach. Dla nauczyciela sprawującego funkcję wychowawcy klasy i oddziału przedszkolnego czterysta złotych, do obecnej chwili było trzysta. Za sprawowanie funkcji mentora lub opiekuna stażu sto pięćdziesiąt złotych, do chwili obecnej było pięćdziesiąt złotych. Za sprawowanie funkcji doradcy metodycznego lub nauczyciela konsultanta sto pięćdziesiąt złotych, obecnie pięćdziesiąt. Proponuje się też, aby ta uchwała obowiązywała od drugiego półrocza, czyli od pierwszego lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Projekt tych zmian został uzgodniony ze związkami zawodowymi zrzeszającymi nauczycieli. Proszę o podjęcie tej uchwały.
Dziękuję bardzo. Proszę o głosowanie. Dziękuję. Uchwała została podjęta przy piętnastu głosach za. Kolejna uchwała to jest ustalenia stawki za jeden kilometr przebiegu pojazdu uwzględnianej przy obliczaniu zwrotu rodzicom kosztów przewozu dzieci, młodzieży i uczniów oraz rodziców. Proszę bardzo.
Także tutaj został y, zmieniony artykuł trzydzieści dziewięć a ustęp trzy ustawy Prawo oświatowe, który zobowiązuje Radę Gminy do określenia w drodze uchwały stawki za jeden kilometr przebiegu pojazdu uwzględnianej przy obliczaniu zwrotu rodzicom kosztów przewozu dzieci, młodzieży, uczniów oraz rodziców do przedszkola, oddziału przedszkolnego w szkole podstawowej, innej formy wychowania przedszkolnego, ośrodka rewalidacyjno-wychowawczego, szkoły podstawowej albo szkoły ponadpodstawowej. Ustalone kwoty nie mogą być y, niższe niż określone w przepisach wydanych na podstawie y, ustawy o transporcie drogowym. I stawki za jeden kilometr. Y, teraz będzie liczona stawka nie ceny, ceny benzyny, tylko stawka za jeden kilometr. I tak dla pojazdu o pojemności skokowej silnika do dziewięćset centymetrów sześciennych zero przecinek pięćdziesiąt dwa czternaście złotego i powyżej dziewięćset centymetrów sześciennych zero przecinek osiemdziesiąt trzy pięćdziesiąt osiem złotego. I stawki te mają zastosowanie od dnia dwudziestego siódmego października dwa tysiące dwudziestego roku, czyli od, od chwili wejścia ustawy w życie. Proszę o podjęcie tej uchwały.
Bardzo proszę o głosowanie.
Dziękuję. Uchwała została podjęta przy piętnastu głosach za. Kolejna uchwała to jest przyjęcie planu pracy Komisji Rady Kołaki Kościelne dwa tysiące dwudziesty trzeci. Bardzo proszę o plan pracy Komisji Oświaty, Kultury i Spraw Społecznych.
Plan pracy Komisji Oświaty, Kultury i Spraw Społecznych Rady Gminy Kołaki Kościelne na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Ustala następujący plan pracy na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Pierwszy kwartał. Pierwsze. Ocena realizacji zadań w dwa tysiące dwudziestym drugim roku przez Bibliotekę Publiczną Gminy Kołaki Kościelne. Drugie. Analiza bezpieczeństwa na terenie gminy w dwa tysiące dwudziestym drugim roku w oparciu o sprawozdania przedłożone przez Straż i Policję. Drugi kwartał. Pierwsze. Analiza sprawozdania z działalności Ośrodka Pomocy Społecznej za dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Drugie. Analiza funkcjonowania opieki medycznej na terenie gminy w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Trzecie. Analiza raportu o stanie gminy. Trzeci kwartał. Analiza funkcjonowania szkół w roku szkolnym dwa tysiące dwudziestym drugim dwa tysiące dwudziestym trzecim i przygotowanie do, y, przygotowanie do nowego roku szkolnego. Czwarty kwartał. Pierwsze. Analiza i ocena projektu budżetu na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Drugie. Przygotowanie planu pracy komisji na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Ponadto zadaniem stałym komisji będzie opiniowanie innych projektów uchwał Rady Gminy wymagających zajęcia stanowiska przez Komisję Oświaty, Kultury i Spraw Społe-, Społecznych. Upoważnia się przewodniczącego komisji do wprowadzenia do porządku posiedzeń komisji innych tematów i zagadnień wynikających z bieżących potrzeb. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Proszę o plan pracy Komisji Finansów i Rozwoju Gospodarczego.
<clears throat> Komisja Finansów i Rozwoju Gospodarczego Rady Gminy Kołaki Kościelne plan pracy na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Ustala się następujący plan pracy. Pierwszy kwartał. Ocena realizacji zadań w dwa tysiące dwudziestym drugim roku w zakresie profilaktyki i rozwijania problemów alkoholowych. Drugi kwartał. Analiza raportu o stanie gminy, rozpatrzenie sprawozdania z wykonania budżetu gminy za dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Trzeci kwartał. Ocena realizacji budżetu gminy i planu zadań gospodarczych za pierwsze półrocze dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Czwarty kwartał. Ustalenie wysokości stawek podatków i opłat lokalnych na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Analiza i ocena projektu budżetu gminy na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Przygotowanie planu pracy komisji na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Ponadto zadaniem stałych komisji będzie opiniowanie na bieżąco projektów uchwał i innych spraw związanych z działalnością Rady Gminy wymagających zajęcia stanowiska przez komisję, w tym w zakresie gospodarowania mieniem komunalnym. Upoważnia się przewodniczącego komisji do wprowadzenia do porządku posiedzenia komisji innych tematów i zagadnień wynikających z bieżących potrzeb. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. I kolejny plan pracy proszę przewodniczącego Komisji Rewizyjnej Rady Gminy Kołaki Kościelne.
Plan pracy Komisji Rewizyjnej ustala następujący plan pracy na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Drugi kwartał. Rozpatrzenie i przygotowanie opinii o sprawozdaniu z wykonania budżetu gminy za rok dwa tysiące dwudziesty drugi oraz przygotowanie wniosku w sprawie udzielenia absolutorium wójtowi gminy z tego tytułu. Trzeci kwartał. Rozpatrzenie sprawozdania z wykonania budżetu za pierwsze półrocze dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Czwarty kwartał. Przygotowanie planu pracy na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. Ponadto zada-, y, zadaniem stałym komisji będzie opiniowanie na bieżąco projektu, projektów uchwał i innych spraw związanych z działalnością Rady Gminy, wymagających zajęcia stanowiska przez Komisję Rewizyjną oraz kontrola zadań i spraw zleconych przez Radę Gminy. Upoważnia się przewodniczącego komisji do wprowadzenia do porządku posiedzenia komisji innych tematów i zagadnień wynikających z bieżących potrzeb.
Dziękuję bardzo. Są jakieś uwagi co do planu pracy komisji? Nie widzę. Proszę o głosowanie. Plany pracy komisji zostały podjęte przy piętnastu głosach za. Kolejna uchwała to jest przyjęcie planu pracy Rady Gminy Kołaki Kościelne na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Bardzo proszę.
Plan pracy Rady Gminy na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Pierwszy kwartał. Uchwalenie wieloletniej prognozy finansowej Gminy Kołaki Kościelne na lata dwa tysiące dwudziesty trzeci do dwa tysiące dwudziestego dziewiątego oraz budżetu Gminy Kołaki Kościelne na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Drugie. Podjęcie uchwały w sprawie Funduszu Sołeckiego na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Trzecie. Przyjęcie sprawozdania za dwa tysiące dwudziesty drugi rok w zakresie profilaktyki i rozwiązywania problemów alkoholowych. Czwarte. Przyjęcie sprawozdania z realizacji zadań w dwa tysiące dwudziestym drugim roku e, przez Bibliotekę Publiczną Gminy Kołaki Kościelne. Kwartał drugi. Pierwsze. Sprawozdanie działalności Ośrodka Pomocy Społecznej za dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Przedstawienie potrzeb w zakresie pomocy społecznej oraz ocena zasobów pomocy społecznej. Drugi punkt. Informacja o stanie bezpieczeństwa publicznego i przeciwpożarowego na terenie gminy Kołaki Kościelne w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Trzeci punkt. Informacja o funkcjonowaniu opieki medycznej na terenie gminy w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Czwarty punkt. Rozpatrzenie raportu o stanie gminy oraz udzielenie wotum zaufania. Piąty punkt. Rozpatrzenie sprawozdania za wykonanie budżetu za dwa tysiące dwudziesty drugi rok i udzielenie bądź nieudzielenie absolutorium wójtowi gminy z, z tytułu wykonania budżetu. Kwartał trzeci.
Punkt pierwszy. Informacja o przebiegu wykonania budżetu gminy za pierwsze półrocze dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku oraz o kształtowaniu się wieloletniej prognozy finansowej gminy. Kwartał czwarty. Informacja o analizie oświadczeń majątkowych. Punkt drugi. Informacja o stanie realizacji zadań oświatowych za poprzedni rok szkolny oraz o wynikach egzaminów w szkołach, których prowadzenie należy do zadań własnych gminy. Punkt trzeci. Uchwalenie programu współpracy z organizacjami pozarządowymi na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Punkt czwarty. Uchwalenie podatków i opłat na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Piąty punkt. Uchwalenie budżetu gminy na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok oraz wieloletniej prognozy finansowej. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Proszę bardzo o przyjęcie planu pracy Rady Gminy. Uchwała została podjęta przy piętnastu głosach za. Kolejny punkt to odpowiedzi na interpelacje i zapytania radnych. Nie było. Kolejny to wnioski i oświadczenia radnych. Czy ktoś z Państwa chce złożyć wniosek, oświadczenie? Nie widzę. Kolejny to sprawy różne. Bardzo proszę, może ktoś z Państwa chciałby zabrać głos. Gości. Nie widzę. Może w takim razie, że jestem przy głosie, to może ja chciałabym skorzystać z tej okazji, z okazji zbliżającego się nowego roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego złożyć wszystkim Państwu i mieszkańcom najserdeczniejsze życzenia noworoczne. Dużo zdrowia, szczęścia, spokoju. Niech ten rok upłynie zdrowo i, i bezpiecznie. Życzę również optymizmu i, i wiary, że może nadejdzie w końcu ten lepszy czas. Jeszcze raz życzę wszystkiego najlepszego w nowym roku.
Jeżeli jeszcze, jeszcze można jeszcze, Pani Przewodnicząca?
Bardzo proszę.
Jeżeli, bo tak szybko się, bo wiem, że mamy jeszcze jakieś spotkanie chyba po... Stanę sobie tutaj, żeby tak y, y, nie stać tutaj tyłem, tylko chociaż tak do, do wszystkich trochę, tak trochę z boku, trochę z przodu. Y, Pani Przewodnicząca, y, Państwo Radni, pracownicy urzędu, y, Szanowni y, Państwo. Y, dziękuję za zaproszenie na dzisiejszą sesję. To jest y, koniec roku, to jest taki czas podsumowań, takich spotkań, różnych refleksji. Zresztą tych sesji trochę jest w tym okresie, bo też jeszcze dzisiaj tylko w godzinach popołudniowych też będę brał udział w sesji w Wiźnie.
Ale chciałbym przede wszystkim też przyłączyć się tutaj, już pani przewodnicząca złożyła życzenia również do gratulacji i życzeń Radzie, radnym i pracownikom Urzędu Gminy Kołaki Kościelne oraz całej, całej gminy. Wiem, że zaraz będziemy sobie składać życzenia, więc na tych życzeniach się tutaj nie będę, nie będę, nie będę skupiał. W każdym bądź razie chciałem powiedzieć, że jako parlamentarzysta współpracuję tutaj z gminą. Akurat nie ma dzisiaj pana wójta, ale z wójtem jesteśmy bieżąco w, w kontakcie i z tych różnych programów, które są możliwe do korzystania, to konsultujemy. Jak jest możliwość, wspieramy. Chciałem podziękować za wspieranie też Ochotniczych Straży Pożarnych. Byliśmy tutaj, byłem też na przekazaniu ostatnio samochodu. Ten samochód co prawda trochę innym kanałem był pozyskiwany, ale też było w informacji tutaj przekazywanie sprzętu różnego rodzaju. To jest też ważna rzecz i samochody dla straży i sprzęt wszelkiego rodzaju, ponieważ to wzmacnia tą siłę operacyjną Straży Pożarnych, a ona jest też bardzo ważna dla, dla zapewnienia bezpieczeństwa tutaj na terenie gminy Kołaki, Kołaki Kościelne. Jeżeli chodzi o, o to, co się dzieje w parlamencie, no to to, co bezpośrednio Państwa dotyczy, to jest to, ta informacja, że kadencja jest przedłużona o pół roku do kwietnia i trzeba się spodziewać, wybory normalnie byłyby jesienią przyszłego roku, dwa tysiące dwudziestego trzeciego. W tej chwili będzie to na wiosnę dwa tysiące dwudziestego czwartego, pewnie przełom marca, kwietnia, może nie wiem. Te, da, tutaj oczywiście terminu jeszcze nie ma, ale trzeba, trzeba się liczyć, że to będzie jakoś tak, może początek kwietnia, może, może, może koniec marca, jakiś tam prze, przełom. To jest, było związane z tym, że zbiegały się w tym ro-, w przyszłym roku zbiegają się w tak normalnym terminie wybory parlamentarne i, i samorządowe. Samorządowe są o tyle trudne, że one są największe, bo to jest największa rzesza ludzi startuje do kilku rad, bo od gminy przez powiat do województwa i nałożenie się dwóch kampanii było bardzo takim problematyczną kwestią. Decyzjami parlamentu i pana prezydenta to zostało przedłużone o, o pół roku. To też może pozwoli na taką spokojniejszą pracę w przyszłym roku i ten uchwalony budżet, który będzie, tak jak pani skarbnik mówiła, w styczniu, bo do, do końca stycznia jest termin uchwalenia budżetu, pozwoli na taką normalną pracę, również nam parlamentarzystom wspierać te działania różnego rodzaju inwestycyjne. Gmina Kołaki co prawda jest niewielką gminą i też możliwości są Co do wielkości, w jaki sposób tam ograniczone, ale przy tej pomocy, która jest, też realizuje szereg tutaj inwestycji infrastrukturalnych, za co chciałbym z jednej strony podziękować za tą współpracę, z drugiej pogratulować i deklarować, że to, co będzie możliwe z mojej strony, są też inni parlamentarzyści, też tu gmina korzysta z pomocy innych parlamentarzystów, nie tylko, nie tylko mojej, że to, co będzie możliwe, to mówię też tutaj za pozostałych posłów, będziemy tutaj wspierać na pewno działania gminy i to dla dobra, dla dobra mieszkańców. Co, co więcej, myślę, że już może na spotkaniu tym takim ogólnym, jeżeli będą jakieś, chyba że w tej chwili Państwo radni mają jakieś pytania, to postaram się odpowiedzieć, ale będę tutaj jeszcze na tym spotkaniu, będziemy mogli sobie tam porozmawiać, wymienić jakieś tam zdania, poglądy. No i, i, i tyle. Ja za, za, liczę na, na taką głębszą współpracę, też zapraszam do biura, do Zambrowa na, na różnego rodzaju spotkania, może indywidualne rozmowy, jak ktoś ma jakieś y, kwestie, można się umówić, jeżeli nie jestem w Warszawie, czy na jakichś innych spotkaniach, to jest Ragienisa sześć w Zambrowie, myślę, że, że wszyscy znają, a jak nie znają, to nie jest to, to gdzieś y, niedaleko Kościoła Świętej Trójcy, także y, centrum, można powiedzieć, miasta. I, i tyle. Jeszcze raz gratuluję tej działalności wszystkim Państwu tutaj i myślę, że kończąc, bo sytuacja, żeśmy nie wysłuchali tutaj, bo nie jest uchwalany budżet, Pani skarbnik w związku z tym nic nie mówiła. No wie, wiemy, że sytuacja budżetowa jest no, trochę może trudna, bo te ceny są takie niestabilne, sta, sta, bywają, ale rząd stara się robić i wspomagać, ustalając i proponując na przyszły rok te ceny stałe. I to pozwoli, myślę, na, na jakieś takie stabilniejsze przejście. Mam nadzieję też i wszyscy mają taką nadzieję, że od wiosny inflacja, jeżeli nie będzie jakichś nadzwyczajnych wydarzeń na Ukrainie, bo tego to nigdy nie wiemy, bo też ten wątek Ukrainy, wojny, to mamy nadzieję, że ona się skończy. Choć jak dzisiaj otworzyłem internet, to jakieś bardzo duże, poważne walki się toczą na, na, na Ukrainie, więc Putin jak gdyby na ten moment nie odpuszcza i te działania Putina są trochę nieobliczalne, przez to ta sytuacja ekonomiczna nie tylko w Polsce, ale w Europie i na świecie też jest trochę taka niemożliwa do końca do, do określenia, ale Mam nadzieję, że, że mimo wszystko, że te naciski opinii światowej i tych różnych działań, które są podejmowane, jednak spowodują, że ta sytuacja się ustabilizuje dla dobra nas, nas wszystkich. Rząd w tym roku przeznaczył też dodatkowe środki z Polskiego Ładu, poszły na jak gdyby wzmocnienie tej sytuacji finansowej gmin, czyli na te wzrosty cen. To są bardzo duże wysiłki, bo jednak to nie są takie pieniądze, które można sobie brać jakby nie wiadomo skąd, one muszą wynikać i z budżetu, i z pewnych, z pewnych wpływów państwowych. No generalnie można powiedzieć, że to jest też uszczel-, uszczelnienie V A T-u. Gdyby ten V A T był nieuszczelniony tak jak, tak jak to było za, za czasów rządu P O P S L, to byłaby bardzo tragiczna sytuacja finansów państwowych. W tej chwili jest trudno, ale jak na dzień dzisiejszy można powiedzieć, że wszyscy sobie z tym na razie jakoś radzimy i mam nadzieję, że ta tendencja będzie zwyżkowa w przyszłym roku i będzie, i będzie tutaj lepiej. Jak będzie lepiej, to i Państwo też będziecie mogli więcej inwestycji zrealizować, czy jakieś kolejne, czy, czy większy zakres, to już zależy od Państwa. To tyle z mojej strony. Dziękuję jeszcze raz za zaproszenie. Życzę wszystkim, na, dziękuję za dwa tysiące dwudziesty drugi rok, na dwa tysiące dwudziesty trzeci życzę wszystkiego, wszystkiego najlepszego. Jak będą pytania, to, to chętnie odpowiem, jeżeli nie, no to tam na, na tym drugiej części spotkania.
Dziękuję ślicznie. Bardzo proszę, bardzo proszę, panie przewodniczący.
Ja również skorzystam z tej okazji i podziękuję za zaproszenie na tą sesję i pragnę w imieniu Rady Powiatu, Zarządu Powiatu złożyć wszystkim Państwu serdeczne życzenia, aby ten nowy rok był bardziej owocny, żeby się ta współpraca dobrze układała i żeby Pan Bóg błogosławił wszystkim. Tak na polu tej działalności publicznej, ale także waszym rodzinom. Jeżeli chodzi o bieżące sprawy, co się dzieje w powiecie dotyczące naszej gminy, to mogę powiedzieć, że został już rozstrzygnięty przetarg odnośnie budowy Przebudowy tej drogi od Szczodrów do Kołak. Także będzie na wiosnę rozpoczęta już budowa. I udało się tak rozstrzygnąć ten przetarg, że ta droga będzie aż tam do mm, tej przepompowni w Szczodruchach wody i naprawa chodników.
Wodociąg.
Tak to zostało ustalone, to tyle mogę przekazać. Dziękuję.
Aż się cieszę. Pierwsza wersja była, że do Szczodrów.
Jak jeszcze można.
Dziękujemy ślicznie. Ktoś jeszcze z Państwa chciałby zabrać głos?
Tak, chciałbym zabrać głos. Żeby nie przedłużać, Pani Przewodnicząca, Wysoka Rado, pan, Panie i Panowie sołtysi, zaproszeni goście, Panie Senatorze. Ja w imieniu własnym chcę podziękować pierwsze za zaproszenie na sesję, ale też chciałbym bardzo podziękować władzom gminnym za współpracę ze strażakami ochotnikami z gminy Kołaki Kościelne. Dziękuję za tą współpracę bardzo mocno i mam nadzieję, że następny rok będzie równie, równie owocny jak ten. Dziękuję bardzo serdecznie i wszystkiego najlepszego.
Bardzo dziękujemy. Bardzo proszę, pani skarbnik.
Szanowni Państwo, ja w imieniu Pana Wójta chciałam Państwu w tym pięknym okresie świątecznym życzyć no, wszystkiego dobrego, przede wszystkim spokoju, spokoju w rodzinach, spokoju ogólnie na świecie, bo wiadomo, jaką mamy sytuację, zdrowia, spełnienia Waszych marzeń zaplanowanych na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok, żeby się spełniły, chociaż w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach. Zdrowia przede wszystkim. Podziękować Państwu za współpracę, Szanownej Radzie za współpracę, szanownym gościom za wsparcie naszej gminy, pracownikom za pracę, jaką wkładają w to, żeby te nasze działania szły do przodu. Wszystkiego dobrego w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku.
Dziękujemy ślicznie. Ktoś jeszcze z Państwa chciałby zabrać głos? Zatem zamykam obrady dwudziestej czwartej sesji Rady Gminy Kołaki